Witam serdecznie. Właśnie zakończyliśmy ostatni etap ćwiczeń z wykorzystaniem ubiorów kompensacyjnych. I mam do Was pytanie jako do rodziców naszej latorośli, z którą wspólnie pracowaliśmy przez 2,5 miesiąca. Czy zauważycie jakiekolwiek zmiany w zachowaniu Bartka?
<clears throat> Tak, u nas zmiany zadziały się tak naprawdę już od samego początku. Już po pierwszym spotkaniu było widać. U nas nie było żadnych takich skoków i przestojów. U nas od samego początku szło prosto do góry. Także Bartek stał się taki bardzo obecny, bardzo przytomny. On jest cały czas z nami. On się włącza do każdej rozmowy. On wszystko słyszy, każdą uwagę. Jeżeli my rozmawiamy gdzieś cicho w kącie na jego temat, on wszystko usłyszy. On się do wszystkiego włączy, on wszystko skomentuje. Także nie ma już czegoś takiego, że kiedyś Bartek był kompletnie wyłączony, nieobecny w swoim świecie. Nie ma czegoś takiego. Co jeszcze? Można z nim normalną rozmowę przeprowadzić. Kiedyś to były dwa monologi, tak? My sobie, Bartek sobie. My na jeden temat, a on na swój kompletnie inny. Teraz jest to normalna.
Nie ma skarg, że coś tam z kolegami jakieś tam scysje były przedtem. Były więcej takich scysji było w szkole. Pani dzwoniła, czy tam czego.
Tak, teraz jest spokojniej rzeczywiście.
Tak, jest teraz bez żadnych uwag, tak?
Teraz jest spokojniej, tak, i potrafi porozmawiać z kolegą, z którym się nie dogadywał wcześniej zupełnie, tak. Mało tego, Bartek przychodzi ze szkoły, sam mi zdaje relację, co było w szkole, co wcześniej było w ogóle nie do pomyślenia. Z niego nie szło wyciągnąć nic, absolutnie. On nigdy nie opowiadał, co było w szkole. A teraz przychodzi, opowiada, mówi, co kolega powiedział, co on powiedział. Więc to też się zupełnie tak, naprawdę zupełnie inaczej to wygląda teraz.
A jakiego postępy w nauce? Koncentracja.
Tutaj
Czy na tym polu coś się...
Znaczy, no, postęp musi robić, ponieważ on
Bartek cały czas się uczył bardzo dobrze.
na wysokim poziomie, tak?
Tak? On był zawsze z piątki, szóstki, to był taki uczeń, z tym, że on tak strasznie właśnie bardzo, jak to nazwać, nie wiem, honorowo podchodził do tych ocen. On po prostu musiał mieć same najlepsze oceny. Jeżeli on miał jakąś słabszą ocenę, to on po prostu reagował taką straszną histerią, takimi nerwami. A teraz złapał kilka <laughs> niższych ocen, musimy powiedzieć, tak? Tak jakby luźniej do tego podchodził po prostu, jakby już nie miał takiego napięcia strasznego. Znaczy my nie mówimy, że to jest <laughs> jakoś super świetnie, że on ma niższe oceny. Ja sobie tak pomyślałam, mówię, kurczę, może ma słabszą pamięć teraz, czy coś, że... Ale dzisiaj przy śniadaniu była taka sytuacja, że siostra się pyta, Mama, 500 godzin to ile dni jest? Ja mówię, nie wiem, musisz wziąć dziecko kalkulator. A Bartek mówi, 20 dni i 20 godzin. Natychmiast w głowie policzył, tak? <laughs> Więc nic mu się tam nie pogorszyło <laughs> absolutnie. Po prostu sobie no, luźniej podchodzi chyba do tej nauki, nie wiem. <clears throat> Ale też wszedł do domu i pierwsze co w drzwiach mówi, mama, dwoje dostałem z historii. Pierwsze takie... I tak po prostu mi to powiedział, tak wcześniej też było po prostu straszna histeria, byłyby po prostu, nie wiem, cały dzień jakiegoś płaczu, jakiejś złości, jakiegoś nie wiem czego tam, a teraz jest...
Poza tym trzeba było to od niego wyciągnąć. Co było w szkole? Nic. Jakieś oceny dostałeś? Tak. A jakie? No, załóżmy czwórka czy piątka, tak?
Tak teraz opowiada sam.
Także pytanie to była jednosłowna, jednowyrazowa odpowiedź. Teraz sam odpowiadam.
Tak.
Proszę powiedzieć, ten program, w którym uczestniczył Bartek, to był w sumie 2,5 miesiąca czasu, kiedy myśmy ćwiczyli. Jak byście ocenili te 2,5 miesiąca terapii w stosunku do innych metod, które
Poczekaj jeszcze chwilkę.
były prowadzone do tej pory z Bartkiem? Efektywność, czas, nakład, wszystko po kolei.
No tak naprawdę Bartek co do tej pory miał jakieś terapie zachowań społecznych, które nie wniosły nic absolutnie. 2 lata mieliśmy terapii, prawda, w poradni.
Mhm.
<clears throat> Nie wniosły nic. Integrację sensoryczną w szkole też żeśmy nie widzieli efektów za bardzo, <laughs> szczerze powiedziawszy.
Troszeczkę pan przychodzi ze specjalistycznych usług opiekuńczych i <clears throat> trenuje z nim historyjki społeczne. To troszeczkę tam, ale to na bazie takiego wyuczenia, tak, że on zapamiętuje, co trzeba zrobić, ale to tak schematycznie, tak?
Tak, no to tutaj troszkę było, ale nie było, to nigdy nie miało przełożenia właśnie to z tego, że Bartek w teorii bardzo dobrze wie, co należy zrobić w jakiejś sytuacji. Jeżeli on to w ogóle nie przekłada na życie, nie przekładał tego na życie, tak? Zobaczymy, jak będzie teraz.
Nie przekładał, to znaczy
Nie przekładał. Teraz tak, teraz wydaje mi się, że on bez tego zaczyna zauważać właśnie takie rzeczy, których wcześniej nie zauważał. Czyli mówiąc, czyli emocje, dokładnie, dokładnie.
emocje kolegów, koleżanek.
Tak, tak, tak.
Zaczął je rozumieć.
On się patrzy na twarz i ja mówię, Bartek, a skąd ty wiedziałeś, że ten ktoś jest zły? No przecież widziałem, mama, po minie. Więc
Czyli rozumienie emocji społecznych poprzez właśnie zachowanie innych osób, to chcecie powiedzieć, że Bartek nagle zaczął zauważać te rzeczy, tak?
tak. Dokładnie. Tak, dokładnie.
A w takim razie inne pytanie. Jak nauczyciele, osoby postronne, czyli osoby, które nie na co dzień widzą Bartka,
Mhm.
czy one również dostrzegają te zmiany, które występują?
Mhm.
Bo to są wasze opinie, wy jesteście na co dzień z Bartkiem, w związku z tym one nie muszą być trafne, prawda?
Mhm.
Tak mówiąc bardzo, bardzo tak obojętnie podchodzą do tego wszystkiego. Czy inne osoby również zauważają to?
Tak, w naszym otoczeniu każdy to zauważa. Pan, który przychodzi do niego 2 razy w tygodniu, właśnie jako taki, no, to są takie spotkania tak sobie, żeby się uczyć życia, tak? To nie jest żadna terapia konkretna, ani nic, po prostu przychodzi pan porozmawiać z nim, posiedzieć, pomóc mu lekcję.
Mhm.
On widzi rzeczywiście dokładnie te same zmiany, co my. Widzi, że z Bartkiem się łatwiej rozmawia, że Bartek jest taki łatwiejszy we współżyciu rzeczywiście, że on nie jest taki sztywny, nie ma tych zachowań takich bardzo konkretnych, że to coś musi być tak i koniec, tak? Łatwiej idzie go nagiąć do jakichś zmian. W szkole widzi go pani codziennie, tak? Jednak, znaczy się od poniedziałku do piątku. To też pani...
No tak, ale w szkole tu mamy do czynienia z profesjonalistami, tak?
Mhm.
No przynajmniej takimi powinni być, tak?
Tylko w szkole. Początek terapii to w szkole był tak, że Bartkowi się pogorszyło.
Początek terapii w szkole było tak, w domu było super. W domu było super, w szkole pani narzekała bardzo.
Skarżyła codziennie, tak.
Narzekała, skarżyła codziennie na niego, tak.
A dlaczego skarżyła?
No skarżyła, że Bartek się złości, że krzyczy, że przeklina, że cały czas komentuje. To się zadziało od samego początku, to dla mnie akurat było bardzo dobre, tak? No pani na to narzekała, że Bartek jest cały czas obecny, że się w ogóle nie wyłącza, że cały czas komentuje, <laughs> że wszystko, tak, na temat wszystkiego musiał wygłosić swoje zdanie, również w środku lekcji do pani coś potrafił powiedzieć, tak? No to akurat było super, tak? No bo do tej pory zawsze problemem było, że Bartek się wyłącza, że on się po prostu przestawia się tam na swoje fale, tak, przestaje uważać, przestaje słuchać. Teraz tego nie było. Teraz pani narzekała, że Bartek jest cały czas włączony. <laughs>
Tak długo jeszcze.
Jeszcze chwilę.
A jak to wpłynęło na takie codzienne życie? Coś się zmieniło, lżej jest, inaczej?
Jest inaczej. <laughs> Jest lżej, jest łatwiej. Bartek jest łatwiejszy. Dla nas on jest
Ale czy wam powiedzmy jako rodzicom, tak?
Czy wam jest lżej?
tak.
Czy w waszym funkcjonowaniu codziennym to, że coś się zmieniło u Bartka, jest łatwiej funkcjonować, macie więcej czasu dla siebie,
Jest, nie wiem czy aż tak, to jest wszystko strasznie krótki czas, tak? To jest tylko 2,5 miesiąca, więc my jeszcze, więc no tylko czy aż, więc my jeszcze na razie jesteśmy na etapie po prostu robienia takich oczu na te zmiany i robienia i jeszcze żeśmy się aż tak nie zastanawiali, <laughs> jak to tutaj na nas.
Tylko czy aż, prawda?
Natomiast rzeczywiście jest łatwiej, jest łatwiej. Przyjeżdżamy z zakupami, Bartek się pyta, mama, pomóc ci wypakować? I idzie do samochodu i przynosi wszystko. A wcześniej trzeba było powiedzieć, teraz to przynieść, teraz to, tą wodę też tam przynieść. Nie, on wszystko teraz przyniesie bez pytania w ogóle, po prostu jest.
Sam nieraz wyjdzie z inicjatywą, choć pojedziemy do sklepu, bo czegoś tam nie ma.
Tak, tak. Więc naprawdę po prostu zaczyna być tak no, normalnie. No jeszcze.
Fajnie. Dziękuję serdecznie za udział w programie, za poświęcony czas i
Dziękujemy. My dziękujemy.